No bo widzowie, dzisiaj zagramy sobie w Skywarsy z moim bratem, który no nie za bardzo ogarnia.
Chodź.
To zaczynamy zabawę. Oj! Okej. Czyli tak chcesz się bawić. Ciekawe, czy mnie trafisz.
O nie. Ładuj tą snajpę.
Uhu. <gasps> Tak! Tak, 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 tak. Otwórz skurkowańcu. No otwórz.
Nie.
Dobra.
Jakby to... Mafia. Proszę mnie nie niszczyć. Ja sobie otworzę.
Okej. Uj!
No chodź.
<gasps> Nie! Co ja zrobiłem?
A! Czy miałeś maskę oni?
Tak, miałem maskę oni, ale zrobiłem taką głupotę.
Ja myślałem, że rzuciłeś granatem.
Zły klik. Misklik. Kliknąłem prawy zamiast lewy.
<laughs>
Oh yeah. Oh yeah.
Aha, nie! Czemu ja nie wiedziałem?
Takie to Myślałem, że to trudniejsze będzie.
Ja myślałem, że można przez to przechodzić, a jednak nie można.
Mm.
I się zablokowałem.
Po coś ta ściana jest? Jak blokuje amunicję, to też blokuje graczy.
Myślałem, że... Ale gówno. <laughs>
Ej, czemu ja mam nieprzeładowane wszystkie bronie? Dobra, jedna była nieprzeładowana.
No i co, będziesz niszczył?
Nie będę. Nie.
I będziesz tak piążył. Będziesz mnie tak trzymał.
Tak będę.
Śmieć. To już wystrzeliłeś?
Tak, już nie mam żadnej amunicji do tego.
Kłamiesz.
Nie kłamię. Miałem tylko dwie.
Wiem, bo...
Ej, tu!
<laughs>
O, no nie mam nic do leczenia.
Tu chciałem tu postawić.
Tak! Tak, proszę!
Au. Co to było?
Snajperka.
Która wybucha?
No tak! Egzotyczna.
Aha, to ja takich nie dostaję.
Ale chłopie, ja byłem na środku.
Wiem. I chociaż ja cię trafiłem.
Raz.
Lub dwa.
Może 10.
Na przykład.
Ale pierwsze strzały gówniane były. To też, ale już dostałeś trochę.
To łap.
A!
Chcesz jeszcze jedno? To łap.
Spartalaj.
Dobra.
Ale zrobiłem debilizm. Jestem ewidentnie idiotą. Masz. Łapataj.
Kurde, czemu ja cię trafić nie umiem?
Ja ciebie też! Na łap.
Kurde. <laughs> Myślałem, że trafię. A ile miałeś HP?
45.
To jakbym cię raz z pompy trafił! Jestem takim idiotą.
Dobra, jesteś daleko ode mnie.
I dobrze.
Nie.
I dobrze, że mam to, co chcę mieć.
Gdzie? Ale nie jesteś tak daleko. No otwórz.
Nie będę nic otwierał. Ja po prostu ci jebnę.
No ja tobie też walnąłem. No ale tak mi żeby chamsko niszczyć.
No, trafiłem. Trafiłem. Przeładowane. Kurde, próbowałem w kutasa. Znaczy to? Ale zrąbałem. Mam takiego zeza.
To ja bym cię podleczył.
No ja bym się nie podleczył. Ja się nie lubię.
No wychyl.
Ja się nie lubię leczyć. Bo mam brata, który musi się leczyć. Na łeb. Ale zrąbałem, ale zrąbałem.
No ja też.
Dobra. Zagranie za 1000. Dedasz!
Nie miałem żadnej pompy.
Mówię, że masz tylko rzeczy na blisko. A pompa.
No już nie mam.
Ja pierdolę.
Okej, jesteś tam.
Ty jesteś w sram.
Ja tym nie będę głupy.
Oj! <laughs> Nie pytaj.
Czemu nie mogę tego użyć? Nie mogę użyć
Czego?
czegoś.
No strzel. Jak tam twoje 109 HP?
Jest już 18. No dalej, chodź, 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 chodź. Chodź, chodź, chodź do mnie.
No to idę.
Aha!
<laughs>
<laughs> Ale debilizm.
Dostał za 250 z pompy.
Dobrze, a więc tym zakończeniem kończymy ten filmik. Do zobaczenia jutro na streamie.